Hej, hej, ja jestem Kasaya i witam was na serwerze ATOL. Jakiś czas temu razem z Geratem wpadliśmy na pomysł, aby przerobić wygląd jego farmy żelaza. Wspólnie wymyśliliśmy, że zmienimy ją na ogromnego czerwonego muchomora. W tym celu wybraliśmy się po główny budulec, jaki był nam potrzebny, czyli terakotę.
Chyba że idziemy najpierw obejrzeć od Ardego piramida.
No to możesz pokazać tą piramidę.
No właśnie, jeszcze nie wiem w tej piramidzie, ja takie no, na mapie widział na tej na stronie, wiesz?
Oś. A, okej.
Dlatego kurczę, no ona gdzieś jest, tu jest gdzieś wyspa. Tak z mapy jak kojarzę. Ja po prostu z ciekawości, jak już jak tu jest, wiesz, to chciałbym zobaczyć, co pan to wybudował.
Co on tak dziwnie skacze daleko? Co on ma?
Trident.
Aha.
Trident, jak się to nazywa, ten enchant? Torpeda.
Okej, nawet nie wiedziałam, że coś takiego jest.
No to idzie lotać, tak.
Płynę łódką. Ktoś się załapuje? <laughs>
Ja niestety łódka zostawił w pułapy, no.
A nie możesz wsiąść tutaj do mnie?
Pewnie ja.
O. <laughs>
Oczywiście. <laughs>
Elegancko.
Nie ma tak się na gapa załapać. <laughs>
<laughs>
A w piramidzie co? A tu ma tylko portal.
Zapytam, do czego służy ta piramida?
No, nic tu nie ma jeszcze.
Będzie baza pod... A. Jeszcze nie widziałam nigdy wielbłąda.
<laughs>
Henryk. Ale fajny.
No i jeździ na nim. On dwa bloki przechodzi bez problemu.
Ale śmiesznie. <laughs>
<laughs>
Ale wolny jest, nie? A nie, przyspieszę, okej. A, bo on biega jakoś tak dziwnie.
<laughs> Wielbłądy to nawet fajne, no.
Myślę, o, słyszę tego. Nosacza. O nie, ten z banerem.
O. Już mnie dzisiaj odwiedzali, jak tam przebudował.
A jak go zabiję, to będę miała najazd?
Ja, tego z banerem ja.
Kurde. A dobra, no trudno, jakoś...
By trzeba było potem mleko załatwić. To się neutralizuje.
Mhm.
O Jezu, to aż tyle trwa. Ale to gdzie oni będą mnie najeżdżać? Tutaj, gdzie ja jestem, tak? Czy jak?
Nie, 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 jak wejdziesz do wioski jakiejś. Znaczy się do wioski. Wystarczy jeden wieśniak z łóżkiem.
O.
No, czyli jak przyjdziesz do mnie, to mamy tam rajda. <laughs>
Może jest tutaj jakaś wioska po drodze?
Jest wioska, tam gdzie my dopłynęli do brzegu.
Aha, no właśnie, ta pustynna. Tylko pytanie, czy tam są villagerzy jacyś jeszcze.
Jak tam ostatnim razem był, to byli. Nie wiem, czy Ardo ich wszystkich już nie wytłukł.
O, są jacyś. Widzę na mapce. O, dobra. Czyli jak już się odpaliło, to już...
Ja już ci ten efekt minął.
No to dobrze.
Ardy będzie zadowolony, będzie niespodzianka, jak tu wpadnie do wioski i najazd dostanie. Bo najazd się nie likwidują, tu zostanie. Nie, nawet jak my stąd odjadymy. To po jakimś czasie, jak tu przyjedziesz z powrotem, to ten najazd będzie dalej. Nie?
To co niech uzna to jako prezent.
No to <laughs> właśnie, to będzie prezent od nas, no.
Od nas.
Wieśniaki nie produkują nic, jak zombiaki ich straszą, wiesz?
No dobra, no ale żeby się golem pojawiał, to musi być zombiak.
Nie. One w dzień produkują golema bez niczego, a zombiaki chciałem mieć, żeby to w nocy też działało.
Aha. A to ciekawe, no myślałam, że zombiak właśnie zawsze musi być. Czyli co, jak usuniesz te zombiaki, to generalnie jeszcze wydajniej powinno to działać, tak?
Ja, bo tych dwóch, gdzie te zombiaki są, to te wieśniaki nie produkują nic.
Aha.
Bo oni się cały czas boją i nie produkują.
O, czy to jest okrągłe? O, zrespił się golem, <laughs> serio.
A oni się będą respiać, ale nic nie szkodzi. Po tym górne bloki się po prostu dywanikami włoży i one się nie będą respiły na tym. A to na razie niech się respią, to tam trudno, no.
Chyba że najpierw tą podstawę byśmy zrobili, żeby tu było bezpieczniej, żebyśmy nie spadali. Bo to i tak chyba białe zrobimy, nie?
No tak mi się wydaje, no. Tyle, że ja białych nie mam. <laughs> Dobra, to ja tymi czerwonymi pojadę jeszcze jedna raz do góry, co?
No, ja myślę, że nawet tak z trzy kratki, znaczy, no, może dwie kratki w górę. Jeszcze śmiało.
No to dobra.
No tu od spodu to może na końcu zrobimy, nie? Tam i tak jakieś takie wypukłe i w ogóle to jak już nóżkę będziemy robić, to wtedy tutaj ładnie wykończymy.
Bo ja to tak troszkę po najniższej linii oporu, że tak powiem. <laughs>
Znaczy wiesz, to nie musi być zaś tak specjalnie równiutkie, no bo to będzie grzyb, co nie? Więc on nie musi być taki, no wiesz, o co chodzi.
No, no grzyb to grzyb, no.
No właśnie.
<laughs> Różne rosną. <laughs>
Bardziej, że gdzieś jak na przykład będzie coś nierówno przypadkiem, to zawsze to się trochę nadrobi no tymi wypukłymi na przykład z białej tej gliny, nie?
No, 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 no.
Tymi kropkami, o. Tylko mówię, że tak dosyć szeroko jest. Ja nie wiem, czy my to tak ładnie obudujemy, wiesz, o co chodzi.
Aha. Kurczę, właśnie, teraz już tutaj, aha.
Ale możemy spróbować generalnie, bo
Znaczy, aha.
no na razie zróbmy to tak faktycznie po kwadracie.
No, no, a potem ostatecznie, no,
Będziemy to jakoś zaokrąglać. Dobra, myślę, że po prostu trzeba to po linii pociągnąć i potem po prostu jak już to skończymy, to jakoś tymi blokami zaokrąglać.
a w sumie to jest Minecraft, no więc czego tu oczekiwać, no. <laughs> Kółka się tu nie zrobi.
Symetrii.
<laughs> A, no symetria, no w niektórych wypadkach może jest potrzebna, jak budujesz budynek, ale nie grzyba, no. <laughs> A i tak już nie raz i nie dwa przebudowywałem całe budynki, bo i mi wyszły, no, różne, że tak to określę. Liczyłem wszystko, liczyłem kratki, a potem i tak się okazało, że
Że coś poszło nie tak.
na nowo. No, potem na nowo. No, no, no.
Ja właśnie teraz jak ten domek swój budowałam, to też miałam tam w jednym miejscu problem, bo wymyśliłam sobie taką odnogę na tak jakby taki ganek, nie? I też nie mogłam się tam połapać, jak tą symetrię ogarnąć.
Aha, aha.
No i koniec końców wkurzyłam się, zniszczyłam go, <laughs> zrobiłam na prosto dom. I tyle, z głowy.
<laughs>
Dobra, to zejdę jeszcze na dół i zobaczę, jak od dołu się prezentuje.
To nie wygląda. No, ja się prześpię, żeby widno się zrobiło.
Okej. No od dołu jeszcze na pewno musimy pociągnąć tak jakby o jeden blok, tak jakby tą czerwoną część.
Można to nawet zrobić takie nieregularne, że nie takie, wiesz, równe, że o jeden blok, tylko na przykład gdzie niegdzie o dwa. Cały czas jak patrzę na ciebie, to wydaje mi się, że creeper koło ciebie stoi, a to jest ta twoja <laughs> pelerynka. I takie mam, kurczę, creeper, ale mówię, dobra, nie, to pelerynka. <laughs> Tylko łatwiej chyba będzie i tak, tak czy siak obudować to najpierw i dopiero nadawać temu kształt, nie? Co myślisz?
No potem takie jakieś wypukłości porobić, no. Z jednej strony wypukłość, z drugiej strony wklęsłość, tak no.
No.
O, tak mi się wydaje, nie?
No, to można lecieć. No, ale przecież my możemy to zamienić, ten kobel, nie?
No właśnie, przecież kobel idzie zamienić na terakota. To nie musi być kobel, to jest kobla, bo, ale uważaj, bo tam jest lawa, wiesz, także no.
No właśnie.
<chuckles>
Nie wiem, w którym miejscu masz tabliczki, wiesz?
Te tabliczki są stawiane chyba
Aha, w środku. No dobra.
od strony morza.
Dobra.
Czyli tak jak stoisz, to z prawej strony się opierają tabliczki, także ta strona.
To ja bym już bardziej nie ruszała <laughs> tego, mimo wszystko. No dobra, to co teraz? A jakby tutaj jakieś takie mniejsze grzybki jeszcze dorobić po bokach ze trzy, żeby tak pusto nie było? Albo takie na przykład z odnogi, żeby szły?
Właśnie.
Takie na przykład tutaj. Linę tam.
A ja chyba wiem, o co ci chodzi, tak jakby kilka grzybów w jednym miejscu rosło, tak to się w lesie widzi.
Tak, no, no.
Aha, no jasne, no to.
Takie mniejsze po prostu, nie?
No.
Proszę, taki duży wyszedł. Chciałam taki mniejszy zrobić. Mówię, 4 to chyba będzie mało, ale...
Niech się teraz przyjrza temu bohomazowi, co tu stworzył.
Twój ładniejszy wyszedł niż mój, a ty mówisz o bohomazach. <laughs>
<laughs>
Chyba się wybiorę jeszcze po kwarc do netheru.
Ale to idź do mnie do magazynu, tam jeszcze jest.
No, no dobra.
Nie za dużo, ale no.
Bo tak trochę tutaj pokombinowałam i chyba nawet fajnie wygląda.
Jak tak dodałam tych właśnie slabów, to tak rozjaśniło trochę tego grzyba. Potem.
Ten wielki grzyb.
Tak, tak, no.
No, no, no ja oczywiście, że ja. No, taki wygląda, no fajnie, fajnie wygląda.
<laughs> Co by tu powiedzieć? Co by tu powiedzieć? <laughs> No fajnie, no.
Ja, <laughs> nie tak to miało być, no.
<laughs> Jeszcze można na przykład, tylko nie wiem, masz zielony barwnik, nie? Z kaktusa? I jakby tak pofarbować na zielono tą glinę i na przykład takie, gdzie niegdzie takie jakby źdźbła trawy porobić. Wiesz, o co chodzi?
Już idę zrobić zielonego barwnika, bo ja barwnika nie mam. <laughs> Pokażę ci, jak się wchodzi po barwnik, po kaktusy.
Okej. O, przycisk.
Widzisz tu ten guzik?
No, no.
Ale trzeba szybko i pojedynczo.
Okej.
<laughs>
Ja cię, kozacko. Ej, a w sumie jakby takie powiesić lampy, ale nie latarnie, tylko te takie świecące grzyby z netheru?
Dobra, lecę pod dioryt. Kurde. I te świecące grzyby, ja?
No, dużo ich masz? Bo jak coś, to możemy iść nafarmić, nie?
No właśnie oglądam. Jakaś tam jak, a tu przy glowstonie tam.
No bo czym można by tak jeszcze oświetlić? No jedynie te latarnie faktycznie, ale... No nie wiem, te grzyby takie fajniejsze są, nie? Bo tą teksturę mają taką...
No bardziej będą pasować do grzyba, no.
No właśnie. I co, dobrze wygląda ta trawa? Fajnie pasuje, czy tak se?
Fajnie wygląda, no.
Bo tak pusto chociaż nie będzie, nie? Teraz przy nim.
No, no, no. Taki będzie troszkę to wypełnione, taki, nie, taki bardziej, jak się tego do, bardziej kompletne, o, tak miałem powiedzieć. <laughs>
O, a nawet możesz tak niżej puścić, nie? Żeby tak, wiesz, nie zwisały na jedną długość, tylko tak nawet, wiesz, o co chodzi. No, fajnie się to prezentuje. Trzeba przyznać, że fajnie nam wyszło.
No.
Trochę się bałam, bo mówię, kurczę, no, nigdy nie wiadomo, nie?
<laughs> Ja nigdy takich rzeczy nie robił jeszcze.
Ale
<laughs> Ale wygląda to ekstra. Kurde, naprawdę.
ja w sumie chyba też nie kojarzę, żebym grzyba robiła.
Takie duże drzewo kiedyś robiłam, to pamiętam, ale grzyba chyba nie. Jeszcze tu mi jednej kropki brakuje. Z tej strony. A tak się zastanawiam, czy tych kwarcowych slabów też nie użyć do położenia na kropkach. Zamiast dywaników.
Na tych, co są takie... Aha, no co wystają takie, no, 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 no.
Tak, tak, no. O!
<laughs>
Klasycznie. Tylko ja już nie mam tych kwarcowych schodków.
Ja mam jeszcze 11 sztuk, także co mi się uda, to porozkładam.
A tu jeszcze odłożyłam do skrzyni. To czekaj, jeszcze zaraz przyjdę.
To też do tekstury tak troszkę, nie?
Tak, tak, no.
Ale już tak się...
Że nie będzie tak płasko, nie?
No, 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 ale ja już się wyprztykał. To ja już idę do piekła.
No, ja też pójdę z tobą. Od razu sobie kilof w sumie naprawię na tym kwarcu. Oj, zaś jest jakieś takie dosyć spore złoże. No to w sumie już nawet z moich bloków samych to będziemy mieć... Ile mamy? 4 staki, nie? Tych półpłytek. No to chyba wystarczy.
No.
Tutaj śnieg leży.
Ja śnieg.
No śnieg na tym grzybie się zrobił.
Na grzybie śnieg?
No!
Czyżby to już tak wysoko, że śnieg tam padze?
No nie wiem, no. Myślałam na początku, że to ty zrobiłeś, bo że to są dywaniki, ale tak patrzę, to śnieg. Mówię, chyba śniegu byś nie kładł.
No nie mam śniegu w ogóle. Kiedyś na singlu zbudowałem sobie też farma żelaza i wymyśliłem sobie, że obuduję ją, że zbuduję golema po prostu takiego wielkiego.
Mhm.
No a jako, że do piekła nie za bardzo mi się chciało chodzić po biały kwarc, to uznałem, z białej wełny go zbuduję. Ale ten golem przetrwał tylko 15 minut po tym, jak skończyłem go budować.
Ale to od lawy, czy od ten?
Ja od lawy podpłynęło mi się to i no. No i dobra.
No, a, u.
Creeper!
O, o.
O niech to!
Dobrze, że weszły tam.
No, no i dobra.
Nie wiem, czy dobrze ci to zabudowałam. Musisz sobie zerknąć.
Ja one po prostu mają tam siedzieć. <laughs> Dobrze jest.
Tylko łóżko mam jakieś. O tutaj.
No to jest od nich łóżko chyba, no.
Okej. A tu są jeszcze dwa łóżka. To tu chyba im za bardzo zabudowałam.
To by się nie wydawało, ale ten grzyb jest doprawdy wielki.
No jest, jest.
O, goni cię ząbek.
Ekstra.
No, fajnie wygląda. I tak oto prezentuje się nasz grzybol. Napiszcie w komentarzu, co o nim sądzicie. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał i jeśli chcecie więcej, zostawcie łapkę w górę i zostawcie też suba. Cześć!